Kochamy ciebie!
Jedzie, jedzie!
Kto?
Papież!
Ale to mi wygląda na...
To na pewno on. Mówili, że będzie tędy jechał.
<laughs> Ale żeście wymyślili!
Przyjedzie.
Ta 10 papieży! Papież. Też mi coś.
Mamo, zobacz, jedzie. Chodź zobaczyć, chodź zobacz.
Już widziałam. Zawołaj resztę, zaraz będzie kolacja.
Ale to naprawdę on.
To go zaproś do nas, ja tu sobie poczekam.
Nigdy mi nie wierzysz.
Tobie wierzę, tylko w cuda nie wierzę. Dzieci, kolacja!
Szczęść Boże. Czy mogę?
I co, teraz już wierzysz w cuda?